Cześć, witajcie, z tej strony Mario Bros, a w kolejnym poradniku zaprezentuję Wam, jak zrobić portal do piekła. Dobrze, zaczynajmy. Będzie nam potrzebny obsydian i krzesiwo. Ok. Budujemy 5 klocków w górę. Raz, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa na górze i znowu klocek 5 na 5 i 2 w dół. <clears throat> Wychodzi nam takie coś, bierzemy krzesiwo i klikamy tu. I tak powstaje nasz portal do piekła. Teraz do niego wejdziemy. Jak widać, jesteśmy w piekle. Piekło wygląda tak, wszędzie zombie, no i wszędzie lawa. Piekło jest bardzo fajne, bardzo ładne nawet. Jak widzimy, tu jakieś muchomory. Takie różne tu są. To jest chyba jakieś takie żelazo. Nie no, bardzo, bardzo polecam takie coś zrobić, bo fajnie to naprawdę wygląda. Bardzo ładne jest piekło. Tam jak widać wszędzie jest lawa. Ale my teraz powrócimy. A tam co tu tak skacze? Zobaczymy. Wow! Okej, teraz powróćmy do naszego domu. Też wchodzimy tylko do teleportera i wchodzimy do naszego domu. Jak widać, przeteleportował się z nami zombiak. Dobra, niech sobie będzie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Zombiak Dalej, pokaż się. Okej, to do zobaczenia w kolejnym odcinku.